Cześć! Pewnie możecie zapytać, po co nagrywam film o takim clickbaitowym tytule, skoro większość moich filmów dotyczy właśnie tego, co jest nie tak z gospodarką wodną w Polsce. Ale pomyślałem, że mogę to podsumować w krótszym materiale i w taki bardziej ogólny sposób. Otóż są to według mnie trzy rzeczy. Takie naprawdę główne. Pierwsze, myślenie życzeniowe. Drugie, brak spójnego kierunku i planu, w którym gospodarka wodna w Polsce zmierza. I trzecie, chyba najważniejsze, to dostrzeżenie tego, że przyroda jest częścią naszego życia, częścią obiegu wody, niezwykle ważną i ujęcie tego w działaniach swoich. Pierwsza rzecz, czyli myślenie życzeniowe, przejawia się w wielu, naprawdę wielu różnych działaniach, inwestycjach, czy takich typowych pracach utrzymaniowych. Otóż bardzo duża ich część jest nakierowana na ochronę przed powodzią lub zapobieganie suszy. Jednak jest tak tylko w warstwie deklaratywnej, w wielu, jeśli nie większości przypadków. Sztandarowym przykładem niech będzie zapora w Siarzewie, która według jej zwolenników ma zapobiec suszom i powodziom w tam województwie kujawsko-pomorskim, podczas gdy żadnego z tych celów nie ma prawa osiągnąć ta zapora, ponieważ będzie to zbiornik przepływowy o niewielkiej objętości, braku rezerwy powodziowej. No ale to są szczegóły, o których się głośno nie mówi, a świetnie się taką inwestycję sprzedaje jako takie właśnie działanie mające czemuś zapobiec. A jest to działanie, które jeśli dojdzie do skutku, nawet jeśli nie dojdzie, to już kosztuje podatnika mnóstwo pieniędzy i może kosztować jeszcze więcej, nie mówiąc o stratach przyrodniczych. Często takie działania mają skutek zupełnie przeciwny do zakładanego. Tak jest w przypadku wielu prac utrzymaniowych na rzekach, w przypadku budowy właśnie różnego rodzaju piętrzeń, jazów, progów, regulacji rzek, prostowania to już w ogóle. Więc to jest dość powszechne, że co innego się pisze, nie wiem, w dokumentach, zakłada, że jakoś to będzie działało, a działa to w zupełnie przeciwny sposób. Druga rzecz, o której powiedziałem, to to, że nie ma spójnego jakiegoś planu, kierunku, w którym gospodarka wodna w Polsce by szła. Jest to dla mnie momentami uderzające, ponieważ był na przykład zakończony w ubiegłym roku jesienią projekt udrażniania Wisłoki, Wisłoka bez barier, prowadzony przez Wody Polskie we współpracy z którąś tam organizacją pozarządową. I ten projekt polegał na przebudowie siedmiu piętrzeń różnego rodzaju, budowie na przykład sztucznego obejścia przy zaporze w Mokrzcu, czy jakiejś tam przepławki gdzieś indziej, czy przebudowę jakiegoś niewielkiego progu na rampę. No i wszystko super, trzydzieści milionów wydano. Wygląda na to, że jak na razie to działa. Znaczy ryby mogą migrować, osady oczywiście nie, no ale kto by się przejmował jakąś ciągłością ekologiczną poza migracjami ryb. Ale już miesiąc czy dwa miesiące później, a może nawet szybciej, okazało się, że jest jakiś projekt budowy nowej zapory, która zatopiłaby jeden z tych przebudowanych obiektów. No to jest dla mnie zupełnie niesamowite, ponieważ trzydzieści milionów, które zostało tam wydane, wydaje mi się bardzo dużą kwotą. I no wiecie, zostało to zrobione w jakimś celu, w celu umożliwienia migracji rybom, polepszenia ich warunków, a budowa nowego zbiornika, budowa nowej przeszkody, nawet ze świetną przepławką, będzie jednak dalej przeszkodą dla migracji, będzie pogorszeniem wa- warunków bytowania ryb. I to na tych samych rzekach, gdzie został zrobiony taki projekt, więc w obrębie jednego R Z G W masakra jakaś. A takich rzeczy jest dużo więcej. Jeszcze jeden przykład z rzeki Barcówki, tutaj w okolicy Niska. Został odbudowany e, próg o wysokości około pół metra, betonowy na tej rzece, uregulowanej w górnym biegu, całkowicie takim prostym korycie. E, no i kosztowało to niecałe pół miliona złotych. Na tej samej rzece, na tym samym odcinku zostały wykonane prace utrzymaniowe, które polegały na odmuleniu i zniszczeniu tam bobrowych, rozebraniu ich. E, oczywiście bobry sobie odbudowały tamy po paru dniach, ale wiecie, zniszczono tamę, która była równie wysoka jak ten odbudowany za pół miliona próg w ramach prac utrzymaniowych, które też ileś tam kosztowały. Bobry to i tak odbudowały, więc retencjonują tyle wody, co ten próg e, za darmo, a zostało to rozebrane, a ten próg odbudowany. No, no absurdalne zupełnie jest to i niespójne. I tak jest na każdym poziomie, od tego najniższego w obrębie jednej rzeki, jednego nadzoru wodnego do tego najwyższego Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej, tworzenia prawa, które jest zupełnie też niespójne, bo z jednej strony nakazuje wręcz przywracać ciągłość ekologiczną, zwłaszcza ramowa dyrektywa wodna, która no, w Polsce obowiązuje, jakby nie patrzeć, od osiemnastu lat.
a z drugiej strony umożliwia niszczenie rzek na ogromną skalę. Więc to jest takie rozdwojenie jaźni. Tak samo się to ma do zapobiegania suszom i powodziom. Są prowadzone w jednym czasie przez te same nawet jednostki zupełnie przeciwne działania. Więc to według mnie musi się skończyć, ponieważ jest to zarówno niszczenie przyrody, niszczenie retencji, tworzenie zagrożenia często tam, gdzie go nie było, jak i po prostu marnotrawstwo środków publicznych. I trzecia rzecz, być może najważniejsza, to jest to, że wszelkie takie sprawy związane z życiem w wodach, ze środowiskiem organizmów żywych, z tym, że w ogóle w wodzie coś żyje, a jak wiecie z moich poprzednich filmów i nie tylko, wody śródlądowe są niezwykle bogatym środowiskiem życia, to to musi zostać ujęte zarówno w prawie lepiej, chociaż w prawie jakoś tam jest, tylko mało kto się tym przejmuje, jak i w takim codziennym funkcjonowaniu instytucji odpowiedzialnych za gospodarkę wodną. Ponieważ to, z czym ja się spotykam, to jest najczęściej taki głupawy uśmieszek, jak mówię o tym, że ryby czy raki gdzieś tam żyją, albo co najwyżej, no, że to może tam je trzeba chronić, ale kilometr dalej to już możemy sobie rzekę wyregulować. To tak nie działa i to jest jakiś taki systemowy brak zrozumienia tego, jak działa przyroda i systemowy brak chęci tego zrozumienia, być może wynikający z braku edukacji. Nie wiem, no dla mnie to jest przerażające, że mm, można, nie zastanawiając się zupełnie nad kontekstem tego, co robimy, nad szóstym wielkim wymieraniem w dziejach Ziemi, którego jesteśmy, jakby nie patrzeć, przyczyną, my jako ludzkość. Mm, można wjechać do rzeki koparką i ją przekopywać, wyrzucając razem z mułem e, zagrożone wyginięciem małże, e, ryby i tak dalej, zamulając rzeki. Mm, więc to też musi się zmienić, ale nie wiem jak, w jaki sposób, bo to wymaga edukacji, być może jakiejś przemiany pokoleniowej, wymiany wręcz, która mam nadzieję, że przyniesie pozytywny efekt. No i oczywiście takich pomniejszych rzeczy i bardziej szczegółowych dużo by się znalazło. Na pewno ważnym tematem są zanieczyszczenia i mówię tutaj zarówno o takich rzeczach jak wypuszczenie co jakiś czas ścieków z oczyszczalni, które zdarzają się takie akcje dość często, najgłośniejsze w Warszawie, z oczyszczalnią Czajka do Wisły, ale też wypuszczeniem jakiegoś syfu z różnego rodzaju zakładów przemysłowych, które często jest znacznie bardziej niebezpieczne od ścieków z oczyszczalni. Takie rzeczy są w prawie polskim już dość dobrze usankcjonowane, wydawałoby się, ale chyba jeszcze zbyt słabo są karani sprawcy takich rzeczy i zbyt słabo jest egzekwowane to, żeby już więcej do takich rzeczy nie dochodziło. Chociaż należy pamiętać o tym, że stan czystości wód w Polsce w przeciągu kilkudziesięciu lat się poprawia, więc no, może to już się jakoś tam naturalnie będzie działo. Tutaj bardzo dużo działają wędkarze, różne stowarzyszenia lokalne, które takie tematy podłapują. Fajnie jakby działały też same z siebie instytucje za to odpowiedzialne. No ale one pracują zwykle od siódmej do piętnastej czy szesnastej w dni robocze, a takie rzeczy często dzieją się w weekendy, w nocy. Ale zanieczyszczenia to nie tylko to, co do rzek jest wpuszczane tak nagle i punktowo, bo na przykład zanieczyszczenia spływające z dróg są bardzo niebezpieczne i w zasadzie to zasługuje też na kolejny odcinek. W takiej skali lokalnej, na przykład w miastach, musi się zmienić podejście do betonowania wszystkiego, co się da, i wycinek drzew, bo to jest problem naprawdę wciąż duży, choć o tym się już dużo mówi, ale cały czas w ramach jakiejś rewitalizacji czy czegoś takiego wycinane są drzewa, duże powierzchnie wcześniej na przykład trawników czy jakichś krzaków zamieniane są na wyczyszczone, wykostkowane powierzchnie, gdzie woda nie ma możliwości wsiąkania i oczywiście wtedy z takich terenów zurbanizowanych szybszy jest spływ zarówno wody, jak i tych wszystkich zanieczyszczeń. I to też jest problem gospodarki wodnej, tylko że już powiedzmy na innym szczeblu i wymagający, no, myślę, że i zmiany przepisów, i podejścia, przede wszystkim świadomości ludzi. Rzecz taka, nie wiem czy mniejsza, być może powinienem ją postawić na pierwszym miejscu, a może nie, może koniec filmu to też jest dla niej miejsce dobre. To taka, żeby zostawić miejsca takie jak to, na przykład jakieś rozlewiska, bagna same sobie, albo jeśli są na nich jakieś rowy, dawne melioracje, to te rowy zasypywać, robić zastawki, odtwarzać należy to, co zniszczyliśmy przez dwieście lat osuszania Polski, te mokradła, tereny zalewowe, odsuwać wały od rzek, no ale o tym wielokrotnie mówiłem.
Więc są to rzeczy pewnie dla Was, moich widzów, oczywiste. A to, dlaczego się tak nie dzieje, jest dla mnie trochę zagadką, bo myślę, że spokojnie także instytucje, które zarabiają na podwyższaniu wałów, mogłyby zarabiać na ich odsuwaniu od koryt no, rzek, no ale może kiedyś się tego doczekamy. Pewnie tematów znalazłoby się jeszcze wiele różnych mniejszych, pobocznych, bardziej szczegółowych, ale nie chcę też przynudzać, chociaż miło mi się tutaj siedzi i gada do kamery nad tym pięknym właśnie bobrowym rozlewiskiem. Pewnie poznajecie, że jest to miejsce, które już Wam pokazywałem, Bobrowa Kaskada, niedaleko rzeki Gilówki. Więc to wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.